Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry. Kłania się Państwu Marcin Piotrowski. Zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu Literatura tak jakby ze środka Europy. Dzisiaj chciałem krótko opowiedzieć Państwu o książce Italo Svevo zatytułowanej Zeno Cosini. Książka ukazała się w serii Cymelia, serii ArtRage'owskiej w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim w przekładzie pani Zofii Ernstowej i z posłowiem pani Marii Karpińskiej. Do przeczytania głównego tekstu jest czterysta siedemdziesiąt stron, więc jeżeli lubicie Państwo opowieści dłuższe, ale nie przesadnie, no bo to nie jest znowu tysiąc, no to Zeno Cosini może być dla Państwa czymś potencjalnie interesującym. Do mnie książka trafiła w ramach eksploracji wątku Joyce'owskiego. Italo Svevo znał Jamesa Joyce'a. Perypetie życiowe autora Zena Cosiniego opisuje Maria Karpińska w tym posłowiu, o którym wspomniałem. Nie będę ich więc tutaj jakoś streszczał specjalnie. Dość powiedzieć tylko, żeby kontekst wybrzmiał, że kiedy z powodów czysto biznesowych, handlowych Ettore Schmitz, czyli Italo Svevo, bo Italo Svevo to pseudonim artystyczny, a ten twórca nazywał się tak naprawdę Ettore Schmitz. Więc kiedy Ettore Schmitz zdecydował, że będzie uczył się języka angielskiego, to tak złożyło się, że akurat wtedy w Trieście bawił irlandzki pisarz James Joyce, który tych lekcji angielskiego Schmitzowi udzielał. Panowie, przebywając trochę czasu razem, rozmawiali też o literaturze, a ponieważ Schmitz, czyli Italo Svevo, miał już jakieś swoje wcześniejsze próby literackie, to zaprzyjaźnili się i według tego posłowia tak naprawdę to Joyce przywrócił Schmitzowi chęć pisania. Chęć pisania nieco przygaszoną po tym, jak jego wcześniejsze teksty no, przeszły całkowicie bez echa, nie były w żaden sposób skomentowane. On, można byłoby powiedzieć, zawiesił tę swoją karierę pisarską i po prostu robił inne rzeczy, biznesy prowadził. No i rozmowy z Joyce'em chyba doprowadziły do napisania tej książki, wpłynęły na jej kształt. No i dostajemy rzecz modernistyczną, dostajemy rzecz bardzo interesującą.
To jest książka triesteńska. I Triest tutaj pojawia się regularnie. Triest pojawia się tutaj jako miasto, ale pojawia się też jako przestrzeń. Przestrzeń z jednej strony krańcowej peryferii monarchii austro-węgierskiej, ale z drugiej strony pojawia się też jako przestrzeń mieszania się, przestrzeń różnych wpływów. Widać to w licznych komentarzach autora, w licznych komentarzach dotyczących języka triesteńskiego, dotyczących języka włoskiego, dotyczących pisania po włosku, a także w końcowej części książki, która rozgrywa się w czasie pierwszej wojny światowej już. Ale do tego momentu wrócę później. Czytając Zeno Cosiniego, dostaniecie Państwo obraz życia w Trieście, obraz życia osoby, no teraz powiedzielibyśmy pewnie z klasy średniej, z takiego nieco bardziej zamożnego mieszczaństwa. Obraz, który jest pisany w ramach wspomnień. Ta książka ma kilka warstw narracyjnych i jest, no, powieścią szkatułkową to za dużo byłoby powiedziane, ale tam są różne poziomy zagłębienia. Główna część tej książki, czyli to, w czym Państwo będziecie przebywać czytając ją, to będą wspomnienia, wspomnienia, no powiedzmy z młodości czy z wczesnego okresu bycia osobą dojrzałą. I to jest główna część tej książki. Kiedy mówię główna część, to mam na myśli jakieś dziewięćdziesiąt procent treści. To jest historia, która jest opowiadana przez narratora, jego refleksja nad swoim życiem, jego zapiski o swoim życiu. Te zapiski podzielone są na kilka rozdziałów, a rozdziały te są rozdziałami, nazwijmy to, problemowymi. Narracja w nich prowadzona jest wokół jakiegoś zjawiska, zdarzenia. Jest więc rozdział o paleniu i o tym, jak to palenie główny bohater rzuca, czy no właściwie rzucił, ale nadal pali, bo to jest dosyć specyficzny status tego, czy udało mu się rzucić, czy nie. Jest rozdział poświęcony staraniu się o małżonkę. Bardzo ciekawy rozdział. Jest rozdział poświęcony już relacji z żoną, ale także z kochanką. To bardziej właściwie rozdział jest o relacji z kochanką. No i jest rozdział o prowadzeniu biznesu, o prowadzeniu domu handlowego w Trieście. Te rzeczy poukładane są chronologicznie, natomiast każda z nich jest pewnego rodzaju zamkniętą całością. Tam oczywiście następują jakieś przekazania i nie można powiedzieć, że to są zupełnie osobne teksty, ale każdy koncentruje się wokół czegoś innego. To są ci sami bohaterowie, ale czujemy, że ten ciężar, że środek ciężkości jest w tych fragmentach ustawiony w różnych miejscach.
To jest ta najgłębsza warstwa. Natomiast nad tą warstwą nadbudowane są inne, bo te wspomnienia, które Państwo będziecie czytać, dowiecie się o tym z takiego mini wstępu do nich, to są wspomnienia, które autor czy narrator spisuje dlatego, że poprosił go o nie jego terapeuta. Autor bowiem, czy narrator, jest w terapii w tej chwili psychoanalitycznej i opisuje swoją młodość, opisuje swoje historie. I to jest drugi tekst, który w tej książce Państwo przeczytacie. Bardzo króciutki. Dosłownie kilkanaście zdań, które mówią, wprowadzają taki kontekst, dlaczego on to pisze. Natomiast ten najwyższy poziom, taki meta, powiedziałbym, to jest krótki tekst wprowadzający, który pisze z kolei lekarz prowadzący, psychoanalityk, który opatruje właściwie te teksty, które można byłoby powiedzieć w całości pozyskał od pacjenta, w tym wypadku od, od autora, od Italo Svevo. On opatruje takim komentarzem, w którym pisze o tym pacjencie i mówi, że te teksty po prostu przekazuje dalej do tego, żeby one tam, żeby je wydać, podpisuje się jako doktor S. Czy jest to doktor Sigmund, czy jest to doktor Svevo, to jest do Państwa uznania, pozostaje. Poza tym ostatnia część tej książki, zatytułowana Psychoanaliza, to jest również fragment pisany przez, nazwijmy to, pacjenta, ale pisany trochę inaczej, dlatego że pisany jest w fabularnej teraźniejszości. To jest historia, która zaczyna się w roku tysiąc dziewięćset piętnastym i jest to rodzaj dziennika, takiego bardzo luźnego dziennika. Tam wpisy są co kilka tygodni. To jest bardzo krótki tekst. Zaczyna się w roku tysiąc dziewięćset piętnastym, kończy się w tysiąc dziewięćset szesnastym i to jest tekst zamykający cały ten zbiór. Ta konstrukcja wygląda tak, że narrator opisuje historię swojego życia czy zdarzenia ze swojego życia, a potem w ramach takiej refleksji pisze tekst krytykujący lekarza, pisze tekst krytykujący metodę, wyśmiewający tego lekarza, mocno osadzony już w kontekście teraźniejszym. Jest rok tysiąc dziewięćset piętnasty, szesnasty, toczy się wojna. Triest jest poza tą wojną jeszcze, ale właśnie następuje zdarzenie, kiedy on wchodzi w ten konflikt. No i do tego dołożony jest ten wstęp lekarza, który te wszystkie rzeczy zbiera i publikuje. Nie wiem, czy dość jasno to <laughs> przedstawiłem, natomiast ma to swoje znaczenie, dlatego że w tej książce znakomicie napisanej, znakomicie napisanej, czyta się to z otwartymi ustami. To jest wspaniale napisane, wspaniale historie, pięknie napisane, ale ma znaczenie to, w którym momencie pisane są jakie rzeczy. I to pisanie trochę się różni, bo historia o wczesnej dojrzałości, tak to nazwijmy, jest historią, która pokazuje autora czy narratora w zupełnie innym świetle.
To jest człowiek, który żyje wizjami, powiedziałbym. Żyje zastanawianiem się, co się wydarzy, jeżeli ktoś coś zrobi. Żyje zakładaniem, co się wydarzy, jeżeli ktoś coś zrobi, albo jeżeli on coś zrobi. I jest to taka część, która jest mocno, nazwijmy to refleksyjna, bo bardzo mocno wybrzmiewa tam to, że on tę historię nam opowiada z jakiejś perspektywy już dosyć odległej. Natomiast historia podsumowująca, ta historia, która zatytułowana jest Psychoanaliza, ma inną formę. To znaczy, formę ma tę samą, ale jest inaczej napisana. Ona jest dużo bardziej sprawcza. Ona jest krytyką metody, prześmianiem metody i taką czapą, która nadbudowana jest jako komentarz do metody psychoanalitycznej oraz jest to komentarz do zdarzeń z tej przeszłości. Komentarz, w którym no, narrator zastanawia się, czy naprawdę potrzeba psychoanalityka do tego, żeby człowiekowi, któremu podobają się kobiety, zwłaszcza atrakcyjne, no żeby mu jakieś imputować historię o tym, że pragnie zabić ojca i posiąść matkę. A tu wprost to wybrzmiewa, to znaczy wprost wybrzmiewa to, że autor pisze, no jestem wyleczony, jestem wyleczony, bo doktor powiedział mi, że jestem wyleczony i że całe moje życie to tylko dlatego tak się ułożyło, że marzyłem o tym, żeby posiąść matkę i zabić ojca. Nadaje to całości jeszcze większej ironii. Mówię jeszcze większej, bo cała historia życia Zeno Cosiniego to jest historia tragiczno-humorystyczna. Ta książka jest humorem przesycona. Nie ma tutaj klasycznych, zabawnych historii. Nie ma tu klasycznych gagów jakichś. Tu nikt nie robi żartów. Śmiejemy się, czy raczej odczuwamy radość i jakiś rodzaj wewnętrznego śmiechu, kiedy czytamy, co spotyka Zeno Cosiniego. Bo Zeno Cosini, proszę Państwa, jest człowiekiem, którego można byłoby określić jako, no nie wiem, narcyza, bufona, hipochondryka, człowieka zapatrzonego w siebie, żyjącego cały czas jakimiś wizjami, które nadejdą. No, powiedzmy sobie wprost, w dużym stopniu kompletnego nieogara, który na wszystko patrzy w taki, nazwijmy to, przeintelektualizowany sposób. W sposób, który zawsze jego stawia w centrum. On to obudowuje, on sobie tam dokłada do tego różne historie. Ale całość jest niesamowicie pocieszna, bo to są historie, w których widzimy takie bardzo głębokie zderzenie zachowań, które dla każdego normalnego człowieka są zdarzeniami stawiającymi podmiot w świetle, powiedzmy, kiepskim.
Natomiast mamy do tego zawsze komentarz, który to komentarz jest komentarzem narratorskim, gdzie on wyjaśnia głębię tego zachowania i to, jak godnie się zachował, jak dobrze się zachował, jak błyskotliwie to wszystko wymyślił. To są, żeby Państwo złapali kontekst. To są tego typu historie, że opowiedziałbym na przykład Państwu historię, że ktoś wsiadał do autobusu, ale przepchnąłem się, odepchnąłem tę osobę, ja wsiadłem do autobusu, ta osoba nie wsiadła, autobus odjechał, pasażerowie patrzą na Państwa dziwnie. No ale Państwo oczywiście wiecie, że właściwie wyświadczyliście tej osobie dobry uczynek, bo w autobusie jest tłoczno, bo spociłaby się, bo właściwie być może na tym przystanku spotka ją coś dobrego i w ogóle nie wiecie, o co chodzi. Nie wiecie, dlaczego ci ludzie patrzą na was. Znaczy wiecie, ale no przyznacie sami, że to jest ich problem raczej, że nie dostrzegają złożoności pewnych rzeczy. I ta narracja toczy się cały czas w takiej formie. Historie Zeno Cosiniego, historie związane z relacjami emocjonalnymi, z historią z żoną, z kochanką, z przyjacielem, ze światem, wszystkie mają ten sam wydźwięk. Nadaje to książce niesamowitego wręcz uroku. Oczywiście są tam też historie tragiczne, bo w ogóle cała ta narracja tej książki jest tak zbudowana, że no, uświadamiamy sobie, że w gruncie rzeczy śmiejemy się z cudzego nieszczęścia i że to jest straszne w sumie, że żyje sobie osoba, która no, w ten sposób w świecie sobie poczyna, która robi sobie wrogów, która sprawia, że ludzie patrzą na nią jak na idiotę, a jednocześnie jest szczęśliwa w swojej błyskotliwości głębi, jednocześnie krzywdzi innych, bo tu jest mnóstwo zachowań skrajnie seksistowskich, skrajnie mizoginicznych pokazanych, natomiast refleksji żadnej tutaj nie ma. Moment, w którym główny bohater tak rozczula się myślą o tym, że zdradził żonę z kochanką, że stwierdza, że poprosi żonę o pocieszenie po tym, po tej zdradzie, nie wyjaśnia jej tego, natomiast buduje wokół siebie taki anturaż osoby, która cierpi. Żona go więc pociesza po tym, że, że akurat wrócił od kochanki. No, żona oczywiście o tym nie wie, bo on się kryje, natomiast on już tę żonę tak ćwiczy, tresuje, powiedzmy, żeby ona łatwo rozpoznawała te momenty, w których on wymaga pocieszenia i żeby mówiła: biedny Zeno, jak my ci współczujemy tutaj wszyscy, cała rodzina. Pasjonująca historia, przedowcipna, przezabawna, przeironiczna, dlatego że to nie jest tylko Cosini, który taki jest. Otóż Cosini zaprzyjaźnia się ze swoim szwagrem i razem prowadzą biznes.
Guido, bo tak ma na imię ten przyjaciel, jest jeszcze bardziej odklejony od rzeczywistości. Jest to Argentyńczyk, który się przeniósł do Triestu. No i prowadzą biznes obaj, nie mając o tym zielonego pojęcia. No i dzieje tego biznesu, to jest duża część tej książki, mówią wiele o tamtym świecie, mówią wiele o tych ludziach. Natomiast no, Cosini dostaje partnera. Dostaje partnera, nazwijmy to, w bzdurze, w robieniu jeszcze bardziej dziwnych i odklejonych rzeczy. To znaczy dziwnych. No one nie są dziwne, one są po prostu nieracjonalne z punktu widzenia takiej no, logiki biznesowej. Przyznam, że mam tutaj wynotowanych co najmniej kilkanaście fragmentów, które chciałem Państwu przeczytać, bo je notowałem systematycznie, ale to jest książka, gdzie dosłownie co kilkanaście stron jest moment, o którym sądzicie Państwo, że jest znakomity, że jest kwintesencją tego nieogarnięcia głównego bohatera, a potem kawałek dalej przychodzi następna taka historia i jest dokładnie to samo. No i zdecydowałem, że w ramach takiego fragmentu, który trochę tych ludzi pokaże, przeczytam Państwu taki mały fragment o tym, jak to w biurze tego biznesu, w którym właściwie oni nic nie robili, jak zdecydowali się, że warto będzie pisać bajki. Italo Svevo tak pisze. Guido oświadczył, że pogardza handlem i stwierdził, że jeśli szczęście mu w nim nie dopisało, znajdzie sposób, żeby zarobić pieniądze, biorąc się do innego, inteligentniejszego zajęcia. Na przykład grając na skrzypcach. Wszyscy zgodzili się z nim, ja jednak wysunąłem zastrzeżenie. Pod warunkiem, że popracujesz nad sobą. Moje zastrzeżenie nie przypadło mu do smaku i powiedział od razu, że jeśli ma nad sobą pracować, to może robić wiele innych rzeczy, na przykład pisać. Tamci i tym razem przyznali mu rację, ja również, ale z pewnym wahaniem. Nie przypominałem sobie dobrze fizjonomii naszych wielkich pisarzy i starałem się je odtworzyć w pamięci, żeby znaleźć w którejś z nich podobieństwo do Guida. Wtedy on powiedział: chcecie usłyszeć bajkę? Zaraz wam zaimprowizuję, jak Ezop. Wszyscy się roześmieli prócz niego. Kazał sobie przynieść maszynę do pisania i szybko, jak gdyby pisał pod dyktando, tylko z większym rozmachem niż to było potrzebne, ułożył pierwszą bajkę. Podawał już kartkę Lucianowi, rozmyślił się jednak, odebrał ją, włożył na powrót do maszyny, po czym napisał drugą bajkę.
Ta jednak kosztowała go więcej wysiłku, także zaniechał ruchów mających wyrażać natchnienie i musiał kilkakrotnie poprawiać swój tekst. Dlatego też utrzymuję, że pierwsza z dwóch bajek nie była jego własną, natomiast druga zrodziła się rzeczywiście w jego mózgownicy, której też była godna. Pierwsza mówiła o ptaszku, który zauważył, że drzwiczki jego klatki są otwarte. Początkowo chciał to wykorzystać, żeby sobie polatać, lecz potem rozmyślił się w obawie, że gdyby je zamknięto podczas jego nieobecności, straciłby swoją wolność. Druga bajka o słoniu była rzeczywiście słoniowa. Olbrzymie zwierzę, czując słabość w nogach, udało się po poradę do człowieka, słynnego lekarza, który na widok jego potężnych kończyn zawołał: „Nigdy jeszcze nie widziałem tak silnych nóg”. Luciano nie dał się zbić z tropu owymi bajkami między innymi dlatego, że ich nie zrozumiał. Zaśmiewał się, ponieważ przedstawiono mu coś podobnego jako towar nadający się do sprzedaży. Potem śmiał się serdecznie, kiedy mu wytłumaczono, że ptak bał się, że pozbawią go możliwości powrotu do klatki, a człowiek podziwiał nogi słonia, chociaż były słabe. W końcu zapytał, co się ma z takich dwóch bajek? Guido odpowiedział z wyższością. Przyjemność, że się ją wymyśliło, a później, kiedy napisze się więcej, także dużo pieniędzy. Carmen natomiast była podniecona i przejęta. Poprosiła o pozwolenie przepisania bajki i podziękowała z wdzięcznością, gdy Guido ofiarował jej kartkę ze swymi utworami, które uprzednio opatrzył podpisem. Co mogło mnie to obchodzić? Nie musiałem iść w zawody o podziw Carmen, która, jak już wspomniałem, była mi całkowicie obojętna. Lecz gdy przypominam sobie, jak zachowywałem się wówczas, muszę wierzyć, że nawet kobieta, która nie budzi naszego pożądania, może nas pchnąć do walki. Istotnie, czyż średniowieczni rycerze nie bili się o niewiasty, których nigdy nie widzieli na oczy? Tak się zdarzyło, że właśnie tego dnia wzmogły się moje rozdzierające bóle i nie widziałem innego sposobu na ich uśmierzenie, jak stanąć do walki z Guidem w pisaniu bajek. Usiadłem przy maszynie i to, co napisałem wówczas, to była naprawdę improwizacja. Tyle tylko, że, tyle tylko, że pierwsza bajka już od dawna chodziła mi po głowie. Zatytułowałem ją Hymn na cześć życia. Potem, po krótkim namyśle, dopisałem poniżej dialog.
Wydawało mi się, że będzie łatwiej kazać mówić zwierzętom niż je opisywać. Tak zrodziła się moja pierwsza bajka o króciutkim dialogu. Raczek myśliciel. Życie jest piękne, ale należy zwracać uwagę na miejsce, na którym się siada. Dorada, biegnąc do dentysty. Życie jest piękne, ale trzeba by wyeliminować z niego te zdradliwe zwierzątka, które kryją w swoim smakowitym mięsie ostry metal. Teraz należało ułożyć drugą bajkę, ale brakowało mi zwierząt. Spojrzałem na leżącego w kąciku psa i on także spojrzał na mnie. I oto, co przypomniały mi te nieśmiałe oczy. Kilka dni temu Guido wrócił z polowania cały zapchlony i poszedł się oczyścić do naszego schowka. Od razu miałem gotowy pomysł bajki i szybko ją napisałem. Był sobie raz książę pogryziony przez pchły. Zwrócił się o pomoc do bogów, którzy przydzielili mu jedną pchłę. Co prawda dużą i żarłoczną, ale tylko jedną, przeznaczając resztę jego pcheł dla innych ludzi. Lecz żadna z pcheł nie zgodziła się pozostać sama z tym głupim człowiekiem. Musiał więc je znosić wszystkie. W tym momencie moje bajki wydały mi się cudowne. Płody naszego mózgu są dla nas pełne nieodpartego uroku, zwłaszcza na pierwszy rzut oka. Prawdę powiedziawszy, mój dialog podobał mi się i teraz, kiedy doszedłem już przecież do znacznej wprawy w pisaniu. Hymn do życia istoty skazanej na śmierć jest czymś bardzo miłym dla tych, którzy przyglądają się, jak ona umiera, i prawdą jest także, że wielu umierających zdobywa się na ostatni wysiłek, żeby wypowiedzieć, co uważają za przyczynę swojej śmierci, wznosząc w ten sposób hymn na cześć życia innych, którzy potrafią uniknąć tego wypadku. Nie wypowiadam się co do drugiej bajki, którą osądził dowcipnie Guido, wołając ze śmiechem. To nie bajka, ale pretekst, żeby nazwać mnie głupcem. Śmiałem się wraz z nim i bóle, które pchnęły mnie do wysiłku twórczego, natychmiast się zmniejszyły. Luciano wybuchnął śmiechem, kiedy wytłumaczyłem, co chciałem przez to powiedzieć, i oświadczył, że nikt nie da ani grosza, zarówno za bajki Guida, jak i za moje. Lecz moje bajki zdecydowanie nie podobały się Carmen. Rzuciła mi pogardliwe spojrzenie, które było czymś całkiem nowym w tych oczach i które zrobiło na mnie takie wrażenie, jak gdyby mi powiedziała: ty nie lubisz Guida. Po transakcji z siarczanem miedzi w naszym biurze zapanowała poważniejsza atmosfera. Nie było już czasu na bajki. Przyjmowaliśmy prawie wszystkie oferty, z którymi się do nas zwracano. Niektóre z tych transakcji przynosiły zysk, ale mały. Inne przynosiły straty, za to duże.
Najdziwniejszym minusem Guida było dziwne skąpstwo. Tym dziwniejsze, że w sprawach niezwiązanych z biurem miał szeroką rękę. Gdy interes okazywał się dobry, finalizował go w pośpiechu, byle tylko jak najszybciej zainkasować niepokaźny zysk, który przypadał mu w udziale. Gdy natomiast uwikłany był w kiepską transakcję, nie mógł się nigdy zdecydować na stanowczy krok, chcąc jak najdłużej ratować własną kieszeń. Przypuszczam, że właśnie dlatego jego zyski były zawsze małe, a straty zawsze znaczne. Zalety kupca wynikają z całej jego istoty, począwszy od czubków włosów i skończywszy na paznokciach u nóg. Do Guida pasowałoby jak ulał określenie, którego używają Grecy. Sprytny głupiec. Naprawdę sprytny, ale także naprawdę głupi. Stosował całe mnóstwo chwytów, które nic nie dawały. Polerowały tylko równię pochyłą, po której staczał się coraz niżej. No, to była krótka historia z życia firmy. Cała ta historia oczywiście odbywa się w biurze, w firmie, która właściwie niczym się nie zajmuje poza tym, że oni tam siedzą i tracą pieniądze. Książka znakomita, książka dowcipna, książka fantastycznie przetłumaczona. To jest przekład Zofii Ernstowej, który został przez panią Marię Karpińską uwspółcześniony. I to jest niesamowita rzecz, bo czyta się tę książkę tak, jakby była napisana właściwie teraz. Współczesny język, znakomity. No cóż można zrobić więcej niż czytać? Natomiast samo zakończenie tej książki, to co dzieje się na ostatnich kilkunastu stronach, a nawet na ostatnich dwóch, trzech stronach, to jest jeszcze wisienka na torcie tej książki. Wątek refleksji nad życiem, który się tu pojawia. Wątek uświadamiania sobie, czym jest literatura, czym jest pisanie, jak się ma słowo do stworzenia, czym jest proces twórczy, czym jest język, czym jest tożsamość. Te wszystkie rzeczy gdzieś się tutaj przez całą książkę przewijają. One są gdzieś tłumione. One są tłumione przez takie skupianie się na sobie. Tymczasem ten świat dookoła jest zupełnie inny. To jest książka, w której wszystkie mądre osoby to są albo kobiety, albo ludzie z gminu. Prości ludzie, którzy żyją swoim życiem, którzy doskonale potrafią czytać emocje, którzy wiedzą, jak się należy zachować, którzy rozumieją świat. Tymczasem nie rozumie tego świata tylko tych dwóch cudaków, którzy prowadzą ten biznes, którzy zdradzają żonę, ale na końcu następuje jakieś zrozumienie, na końcu następuje proces uświadomienia sobie, czym jest życie.
Muszę powiedzieć, że Italo Svevo trafia u mnie na krótką listę rzeczy do czytania innych, mimo że jasno tutaj wynika z tego posłowia, że Zeno Cosini to jest najlepsza książka Italo Svevo i że to jest książka, która powstała po długim okresie milczenia i że znacząco odstaje od tego, co pisał wcześniej. Natomiast ja się w tym tak zakochałem, w tym humorze, w tym pokazaniu świata, który bardzo bliski jest takiemu sposobowi narracji, który uwielbiam, a który do tej pory znałem tylko z Trzech Panów w łódce. Kiedy osoba, nieudacznik, opisuje cały świat jako świat pełen nieudaczników, a tymczasem ta jedna osoba jest nieudacznikiem. Jest mi to bardzo bliskie, bo sam się w tej roli doskonale odnajduję i czytając Zena Cosiniego, czytałem o Zenie, widziałem siebie w wielu sytuacjach. Ciekaw jestem, w ilu sytuacjach Państwo siebie osadzą, bo sytuacji życiowych jest tutaj mnóstwo. A i myślę, że sposoby myślenia, które tu są pokazane, też są nam bliskie. Bardzo dziękuję Państwu za dzisiejsze spotkanie. Bardzo polecam książkę Italo Svevo. Ja powrócę do Państwa wkrótce. Do usłyszenia.